Witam kochani, dzisiaj jest osiemnasty dzień października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Taksy, miejsce, które znacie, tu stali Świadkowie Jehowy, a już nie stoją, bo dlaczego nie stoją Świadkowie Jehowy? Bo im się skończył Jehowa i stali na świadectwo wszystkim narodom i przyszedł koniec na Świadków Jehowy. Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem. I oni to, co głosili, to na nich się właśnie przyszło. Chrystus Król jest, działa, jam jest Iskra z Polski. Także ja jestem Iskra z Polski. No i tu Kazik, kiedyś stał Kazik, który głosił y, strażnicę. I ten kierowca też był, niby troszkę go bronił. Ale Chrystus działa, ja działam. To jest Jana piąty rozdział od siedemnastu do dwudziestu dziewięciu. To jest pierwsze zmartwychwstanie, że my wskrzeszamy, znaczy Mateusz dziesięć osiem, wskrzeszamy zakłamanych, cały świat jest zakłamany, pierwszy Jana pięć dziewiętnaście, bo kłamstwo to śmierć, a prawda to życie. Prawda Chrystusa wyzwala i życie daje życie. Chrystus żyje, ma dwa tysiące dwadzieścia jeden roków od narodzin, mamy kalendarz Chrystusa Króla. On istniał już Ojciec od wieków, odwieczny Ojciec. Izajasza dziewiąty rozdział od pięć do dziewięć, czyli pierwsza Mojżesza trzy piętnaście, zrodził się w słowie proroczym. I szatan już jest zamknięty na tysiąc lat, objawienie dwudziesty rozdział od jeden do trzy, dwudziesty rozdział objawienia, szósty werset, pierwsze zmartwychwstanie. Ja głoszę, Urszulka z Wyższej Holandii. I teraz jest ostatni fałszywy Boży COVID, covidianie i widzimy różnicę, kto Bogu służy, kto Bogu nie służy. Dlaczego? Dla świętego spokoju. No i zaraza, zamiast, zamiast strażnic walają się maseczki. Czyli Chrystus przychodzi w Jego czasie, w Jego prawdzie, miłości, sprawiedliwości, naśladowaniu. Pierwszy Piotra, drugi rozdział, dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć. Mamy wstępować w Jego ślady. <clears throat> Czyli jakby dzisiaj Chrystus się zachował, jakby był na naszym miejscu, jakby głosił królestwo swego Ojca, bo Jego Ojciec nie miał córek, miał jednego syna, Chrystusa Emanuela. Jezus, dano mu imię Jezus przed Herodem królem, bo chciał uśmiercać, uśmiercał dzieci do dwóch lat. Dzisiaj też dzieci właśnie cierpią, bo dorośli nie powiedzą, nie wiedzą, jak się zachować, bo nie znają Boga. Boga prawdy, Boga żywego, Stwórcy nowych niebios, nowej ziemi, gdzie będzie sprawiedliwość. Drugi Piotra trzy trzynaście. Chrystus jest Stwórcą, jest Bogiem Wszechmogącym, jest Ojcem. Dostał wszystkie tytuły od swego Ojca, naszego dziadka, bo na podstawie rodziny poznajemy boskość.
Ja kiedyś byłem dzieckiem, pierwszy Koryntian trzynasty rozdział od jeden do trzynastu. Byłem jak dziecko, myślałem jak dziecko, a wyrosłem na męża. Spłodziłem dwóch synów, stałem się tatą dwóch synów, czyli ojcem ziemskim, ale Ojcze nasz, który jest w niebie, Mateusz dwadzieścia trzy, dziewięć, jest Chrystus. Nie Jehowa, nie Allah, nie Budda, nie Trójca, nie Watykan, nie papież, nie Rydzyk w Toruniu. To są fałszywe ojcy, diabły, Jana osiem czterdzieści cztery. Ale Chrystus jest prawdziwym ojcem, ja jestem jego synem, Rzymian dziewięć, osiem, dziewiętnaście. I też Chrystus jako Bóg Wszechmogący ma córki. Drugi Koryntian, szósty rozdział, osiemnaście, osiemnasty werset. Córki zrodzone właśnie z prawdy, Jakuba jeden osiemnaście, bo Chrystus w prawdzie nas rodzi. Nie z wody, z ducha, z kranówy. To się wykąpie w rzece, w wannie, w beczce, to mu nie pomoże. Tylko w prawdzie, w Chrystusowej prawdzie, bo prawda, kto wytrwa do końca w prawdzie, w miłości, w naśladowaniu w Chrystusie, że będzie miał dziesięć przykazań w sercu, nie na kamiennych tablicach, czyli w sercu, Hebrajczyków osiem dziesięć. I do kiedy będziemy głosić? Aż wszyscy poznają Chrystusa za Ojca wywyższonego, nie trupa na krzyżu. Przepraszam za tego trupów, za krzyże. Chrystus jest w niebie. To było na drzewie zielonym się działo, ale teraz w niebie Chrystus jako potężny król i władca, Ojciec z nieba, jedyny nauczyciel, Mateusz dwadzieścia trzy osiem. I my wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami w Jego naukach. On jest jeden nauczyciel. Umieramy w grzechu Adama, a Rzymian pięć dziewiętnaście, Chrystus nas wykupił z grzechu, kłamstwa, niewoli. Poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. Nie stawiamy murów, budujemy mosty, żeby dojść do siebie, połączyć się prawdą. Bo prawda, Chrystusa prawda, nie nasza, nie moja, jest prawdziwa i ona jest żywa. Nie można jej przekłamać, bo jest prawdą, nigdy nie będzie kłamstwem. Tylko ludzie pociskają sobie kłamstwo i wierzą w kłamstwo, powołują się na, na Chrystusa, na Boga prawdziwego. No i stają się fałszywe Chrystusy. Mateusz dwadzieścia cztery pięć, ale mamy jednego Chrystusa, Efezjan cztery dwadzieścia, Efezjan cztery pięć do dwadzieścia cztery. On tworzy teraz. On tworzy w nas tego ducha, którego stracił Adam. Bo Adam miał żyć w raju. I raj będzie na ziemi, w prawdzie, w miłości, w tych ludziach, którzy uznają go za Ojca, Króla, Nauczyciela, Zbawiciela. Chrystusa Króla Emanuela, naszego Ojca. Błogosławię wszystkich.